Siemanko widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, lecz zanim przejdziemy do nowego materiału, mam do Was ogromną prośbę. Zostawcie teraz w tym momencie kciuka w górę i pamiętajcie, żebyście subskrybowali mój kanał na bieżąco, tam na dole, i zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ według statystyk mojego kanału zdecydowana większość widzów, która regularnie wraca i ogląda moje filmy, nie subskrybuje go, więc fajnie by było, jakbyśmy to zmienili. Ciebie tak naprawdę to nic nie kosztuje, a mi to, a mi to pomaga rozwijać kanał dalej, więc jeżeli możesz to zrobić widzu, zrób to teraz w tym momencie, no i przechodzimy do dalszego etapu tego filmu. Mano widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odcinek dość nietypowy, bo poruszymy taki dość temat drażliwy, stresujący w pewnych momentach yy, dla kierowców samochodów większego gabarytu, a i niebawem myślę, że dla nas busiarzy, jeżeli wejdą tachografy w życie w przyszłym roku od szesnastego bodajże lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego, to i nam wcale nie będzie aż tak bardzo do śmiechu. Poruszymy sobie w tym odcinku temat jazdy po Niemczech, jak dzisiaj tak naprawdę upośledzona jest jazda po Niemczech, tego jaki jest problem z parkingami w Niemczech i tego, jak po prostu zapatruje się jako kierowca, który śmiga po Europie busem do trzech i pół tony na to, jak już wejdzie tachograf. Tak więc zapraszam Was na odcinek. No, wyjeżdżając z parkingu długo nie ujechałem. Zaledwie może trzy cztery kilometry i korek. I to dość długi korek, z tego co mi się wydaje. Z tego co widzę na mapie Google, jak i na Eurowagu. Coś tam idzie, ale jak widzę odległość po prostu czerwonej kreski na autostradzie, jaka jest, to mnie normalnie nóż się otwiera normalnie, naprawdę. Jak ja nienawidzę jeździć po Niemczech, jak ja tego naprawdę nienawidzę. Ten kraj jest tak po prostu pełniony tranzytem, tym wszystkim, tym po prostu tymi samochodami. Przy tych aktualnych remontach w tym momencie, co się wyprawia, to jest normalnie zwężka na zwężce, zwężkę pogania dosłownie. No, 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 no inaczej naprawdę nie można tutaj się wypowiedzieć na temat jazdy po Niemczech. I teraz to już tak naprawdę, no nie, już jak kiedyś, kilka lat wcześniej było zauważalne to, że przy tym wtorku naprawdę yy, jak się zjeżdżało w kierunku kraju, to było zupełnie inaczej. Dzisiaj to są jakieś niewielkie, naprawdę znikome różnice zauważalne pod względem tego, czy jest to początek tygodnia, środek, czy, czy, czy koniec, więc nie ma tu chyba najmniejszego, najmniejszej różnicy. No, tutaj te autostrady najpopularniejsze, w któ-, na których po prostu i, i się jeździ, na przykład jadę teraz, teraz akurat trzydziestką, no to trzydziestka tutaj od strony Holandii, no to też jest dość popularna autostrada, no nie ma co ukrywać, tak? Ona zaraz się tutaj łączy z dwójką.
Znaczy się może źle to powiedziałem, bo ona tak naprawdę od Holandii łączy się z dwiema popularnymi autostradami, z jedynką i z dwójką. Więc no nie ma co się dziwić, że tutaj jest taki korek, takie, takie korki, no ale to jest już na porządku dziennym. W Niemczech dzisiaj średnio co pięćdziesiąt, co siedemdziesiąt kilometrów macie korek, na którym możecie stracić trzydzieści czterdzieści minut. Nie wiem, czy przesadzam tutaj z tymi statystykami, no ale tak mi się bynajmniej wydaje, no. Już nie pamiętam, kiedy w ciągu dnia ujechałem tak, może te statystyki faktycznie zaniży, zaniżyłem, ale żeby tak ujechać sto kilometrów, sto pięćdziesiąt bez żadnego strzału i nie straceniu chociażby trzydziestu czterdziestu minut. Naprawdę bardzo rzadko tak się zdarza. Najczęściej takie sytuacje się zdarzają w nocy i to późnymi wieczorami, czyli jak jedziesz załóżmy między dwudziestą trzecią a drugą w nocy, tak? Bo wtedy ciężarówki też bardzo często pauzę robią, nie ma takiego natężenia na, na drodze i jakoś to jedzie, ale w ciągu dnia jest dosłownie masakra. I wiem, że teraz dużo osób może napisać, albo popadał deszcz, bo jest y, pogoda beznadziejna, no i Niemcy od razu już jakby panika na drodze i jakby jeżdżą bezpiecznie. No okej, ja to rozumiem, warunki są niezbyt y, przyjemne do jazdy. Y, jestem tu w stanie pod tym się podpisać, że się mogą bać, mogą jeździć wolniej, okej. Tutaj nie ma, tutaj tak naprawdę nie można tego brać pod uwagę, no bo jak są kijowate warunki, no to wiadomo, że nie będzie się zasuwać i, i robić siebie nie wiadomo co, yy, bo nie w tym rzecz jest, tak? Tu chodzi bardziej mi o to, że na tych niemieckich autostradach jest cały czas problem. I to już nie jest problem od kilku miesięcy, to jest od kilku dobrych lat ten sam problem i ten problem się robi coraz większy. I to nie jest tak, że to maleje, tak? Są problemy z parkingami i to bardzo duże problemy z parkingami. Ja teraz wyjeżdżałem z parkingu, bo wcześniej stałem przy stacji. Teraz tylko zjechałem tak na, na parking dla osobówek, bo sobie stanąłem przy stacji, było takie fajne miejsce. To już do mnie, jak wyjeżdżałem, kierowca ciężarówki pytał się mnie grzecznie, czy mogę po prostu odjechać, czy będę stał tutaj, czy, czy mogę się przestawić, bo mu się kończy czas pracy i, i musi obligatoryjnie pilnie stawać, nie? Ja mówię, no spoko, już ruszam, dosłownie daj mi dwie trzy minuty i odjeżdżam, tak? Przestawiłem się wtedy, bo akurat sobie ogarniałem jeszcze parę rzeczy w samochodzie tutaj. I poczekaj chwilę, tylko sobie poukładam parę tutaj rzeczy, pochowam i dwie trzy minuty i ruszam, i ruszam sobie dalej. O, jak widzimy, rozjechało się to chyba, więc mam odrobinę szczęścia w tym momencie. No ale wracając do tego tematu, no to prosi mnie o to, żebym się przestawił, bo nie ma gdzie stanąć, tak? I jak ja sobie wyobrażam w takich sytuacjach, jak ja już ja będę miał tacho i będę musiał stać tam, bo się mu nie przestawię wtedy, jak będzie tacho na busie, no to naprawdę ja nie chcę sobie wyobrażać tego, jak to będzie wyglądało, ale możecie się po prostu domyślić i tak jak ja się domyślam, jak to będzie wyglądało, będzie totalna katastrofa. To będzie totalna katastrofa w Niemczech.
Więc co myślę na temat wprowadzenia tacha? Jeżeli chodzi o perspektywę kierowcy, no już awaryjki, już znowu stajemy. I taka właśnie jest jazda po Niemczech. Tak, tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. Jeszcze jakby człowiek miał do przejechania dwieście czy tam trzysta kilometrów, no to okej, ale ja chcę wyjechać z Niemiec obligatoryjnie. Yy, więc zależy mi na tym czasie i możecie zrozumieć mnie sfrustrowanego teraz w tym momencie. Ale jeżeli yy, pytacie się mnie, bo bardzo często się mnie pytacie, co myślę na temat tachografów na busach, to jak najbardziej dla strefy kierowcy i z perspektywy kierowcy to jest zajebiste posunięcie moim zdaniem. Generalnie ten pakiet mobilności. Okej, niech to wprowadzają, będzie spoko, będziemy jeździć zgodnie z czasem pracy, nie będziemy się musieli martwić o to, czy po prostu będą, e, czy mamy tachobuka ok wypisanego, czy nie, nie będzie trzeba wykombinować, nie będzie trzeba nic jakby e, tutaj robić w tym temacie, bo po prostu mamy elektroniczne rejestrowanie czasu pracy kierowcy, będą nas obowiązywać jakieś tam godziny pracy. Jeszcze do końca nie wiadomo, czy będą to dokładnie takie same godziny pracy, jak mają kierowcy większych e, zestawów, czy będą to jakieś inne godziny pracy, nie wiem, nie wiem. Nikt tak naprawdę nie wie, o co chodzi i, i, i nie wiadomo, kiedy się jakieś takie konkretniejsze informacje w tym temacie pojawią, ale jeżeli chodzi o perspektywę kierowcy, jak najbardziej uważam, że jest to dla nas, dla busiarzy w porządku. Z perspektywy firm pewnie to na pewno gorzej, no bo wiadomo, każda firma stawia na, na szybkość i dostawę i na ilość zleceń. Pewnie ilość zleceń się zmniejszy, ale to też nie będzie, mi się wydaje, aż tak ograniczone i tak u, upośledzony w, przez ten tachograf, ten transport, że nie da rady się na tym jakby, że nie da rady się na tym wzbogacać, zarabiać i rozwijać dalej firm w sektorze drobnicowym. To jest moim zdaniem do, do przejścia i do ogarnięcia bez najmniejszego problemu. Dla kierowców ciężarówek, no będzie to pewnym, w pewnym stopniu jakiś właśnie problem, bo to trzeba o tym powiedzieć. No bo no umówmy się, tak jak ta dzisiejsza sytuacja, podchodzi do mnie kierowca, się pyta, czy mogę mu się przestawić, nie bez żadnych pretensji, tylko podszedł, powiedział, słuchaj, bo kończy mi się czas, no pilnie muszę stawać, kończyć, bo, bo, bo sytuacja jest jakby przymusowa. Mówię, jasne, nie ma problemu, kolego, przestawiam się. Ale jakbym miał już tachograf, no to byłby z tym naprawdę duży, duży problem. I już yy, wiadomo, że na tej drodze, na której ja teraz jadę, no jak widzicie, jakie jest natężenie ruchu, by na tym parkingu zaraz się tak, tak się to wszystko zamknęło po korek, że na parking pewnie by już żadna ciężarówka nie wjechała. Więc będzie stanie na pasach awaryjnych, będzie się działa dosłownie normalnie patologia.
Mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Możecie się, widzowie, podzielić w komentarzach z tym, jak wy sobie to wyobrażacie. Może tutaj są jacyś kierowcy ciężarówek, a na pewno mnie oglądają jacyś kierowcy ciężarówek, którzy pracują regularnie na, ta, na, na tachografie i może ktoś tutaj racjonalnie jakoś fajnie opisze yy, zapatrywanie się nie pod kątem takim, jak nie wiem, że będziemy jeździć na tych tachografach, tylko jak wy sobie myślicie, kierowcy ciężarówek, jak już nam wrzucą te tachografy, o ile oczywiście to zrobią, yy, ale no przyjmijmy takie scenariusz, taki scenariusz, że przyjęli tą ustawę, że to ma być oczywiście obligatoryjne wprowadzone, że tachografy mają być obligatoryjnie wprowadzone na busy i od przyszłego roku, według tego jak mówi pakiet mobilności, yy, chyba tam dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego czy osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego wchodzi ten tachograf, tachograf, zaczynamy jeździć na tachografie. I powiedzcie, jak wy się na to zapatrujecie, że bardzo często będzie tak, że właśnie na tych miejscach, na których wy na przykład Yy, wiadomo, busem będzie gdzieś prościej, zawsze się gdzieś przytulić, tak? Ale też znamy, jakie są warunki tych parkingów. Czasami dużymi zestawami też stajecie na parkingach dla osobówek, jeżeli nie macie ograniczeń wysokości. Jest to w stu procentach zrozumiałe, stajecie, no bo kończy wam się czas pracy i musicie gdzieś obligatoryjnie, yy, kurde, już powtarzam te słowo obligatoryjnie któryś raz, przepraszam, ale musicie przymusowo yy, stawać. I nikt się wam tutaj nie dziwi, że tak robicie, bo też na waszym miejscu, na miejscu tego kierowcy też bym tak zrobił, tak? Ale jak wtedy właśnie będzie sytuacja taka, że ja mógłbym sobie teoretycznie przejechać na kolejny parking, yy, bo nie mam jeszcze tachografu, załóżmy na parking, który jest oddalony pięćdziesiąt kilometrów dalej, ale jak już wejdzie tachograf, no to już nie będę miał takiej możliwości i mimo wszystko zawsze będę musiał gdzieś się przytulić, zawsze gdzieś będę musiał stanąć. Więc możecie się podzielić właśnie w komentarzu, jaka jest wasza perspektywa na te poruszanie się. Mi chodzi tutaj głównie o, o Niemcy, bo Niemcy, no wiadomo, Francuzi troszkę mniej są tam przykotłowani na tych parkingach, bo sami wiemy dobrze, jakie francuskie warunki są na parkingach. Są naprawdę rewelacyjne. Na takich, na takich parkingach przy głównych autostradach, przy tych najpopularniejszych, macie parkingi, gdzie na których można znaleźć dwa albo trzy ronda nawet, nie? I tych, parki, tych miejsc parkingowych jest od stu do, do trzystu nawet, nie? Yy, więc to są naprawdę potężne parkingi na terenie Francji i tam nie ma takich problemów jak tutaj w Niemczech. Ale no, mówimy o Niemczech dlatego, że to jest główny tranzytowy kraj, tak? Najpo-, najpopularniejszy. Bez niego jakby nie pojedziecie do, do Anglii, bez niego nie pojedziecie do Francji. Więc czekam na wasze tutaj jakby opinie w tym temacie. Ogólnie wszyscy możecie się wypowiedzieć na ten temat, przecież ja nikomu tutaj głosu nie będę e, odbierał, a możemy sobie właśnie stworzyć w komentarzach jakąś taką dyskusję pod względem tego tematu, bo jestem ciekawy po prostu, co wy jako inni kierowcy o tym myślicie, jak się na to wszystko zapatrujecie.